W jakim stopniu te popularne emblematy satanistyczne mają rzeczywiste korzenie w Biblii lub w wczesnochrześcijaństwie?
Z satanizmem jest taki problem, że większość tych ruchów, już zaczynając od tego Antoniego LaVeya, to jest tak naprawdę taki satanizm symboliczny, to znaczy oni nie wierzą w Biblię jako tekst natchniony i chyba nie wierzą w szatana jako osobowe zło, jako taką, wiesz, duchową, mistyczną, faktycznie rzeczywistą siłę, tylko raczej wiele z tych ruchów widzę, że, po, że jakby sięga po apokalipsy i sięga po te jakby symbole satanistyczne bardziej na zasadzie takiej jakby kontrrewolucji, że wbrew tej takiej tradycyjnej chrześcijańskiej kulturze, konserwatywnym, chrześcijańskim poglądom, bo często jak słyszymy słowo satanizm, sataniści, to od razu wiesz, no człowieka wierzącego to ciarki przychodzą, nie, że ma do czynienia z najgorszymi demonami.
Mm. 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 No.
Większość w życiu, które ja spotkałem, ale też badałem, ten, jak, znaczy studiowałem na ten temat pewne elementy, zdecydowana większość ludzi, ruchów, jakichś organizacji, które powołują się na szatana, to są tak naprawdę, to jest, tak, to jest satanizm bardzo symboliczny, gdzie szatan jest tylko symbolem ruchów, które zmierzają do wyzwolenia, do jakiejś, wiesz, jakiejś takiej kontestacji, do jakiegoś nowego podejścia.
Mm. Mhm. Mhm.
To jest taki satanizm, wiesz, sym, bardzo symboliczny i faktycznie te liczby typu sześć sześć sześć, jakieś bestie, jakieś smoki są wykorzystywane. To są rzadkie przypadki, gdzie faktycznie mamy ruchy satanistyczne i ludzi, którzy wierzą w szatana jako siłę osobową i na przykład wierzą w Biblię i faktycznie czerpią z Biblii, nie wiem, mówiąc, że Jahwe to jest konkurent wobec szatana i że zmienił tak naprawdę oblicze tego, jak powinno wyglądać świat i tak dalej, nie?
Mm.